No, Julia zrobiła przepiękną rzecz, bo po pierwsze zdobyła wicemistrzostwo olimpijskie, no jedną z najwspanialszych chwil, które może jakiegokolwiek sportowca spotkać. To jest raz. Dwa, zrobiła to w imponującym stylu. Trzy, oprócz samego sukcesu, no przez pewien czas bardzo mocno zaistniała w mediach, ponieważ na jej jakby taką charyzmę dookoła ringu, tą energię, pewność siebie zauważyli ludzie, którzy na co dzień się nawet boksem nie interesują. Ona trafiła do znacznie szerszej rzeszy kibiców niż to są tylko kibice bokserscy. No więc pod każdym względem ciężko chyba wymarzyć sobie dla 20 do tego jeszcze letniej, tylko 20-letniej dziewczyny większy sukces. Trzeba pamiętać, że prawdopodobnie status materialny Julii się znacznie poprawi, zmieni. Po drugie, zaczną się pojawiać koło niej nowi ludzie, nowi poklepywacze po plecach, nowi doradcy. Mogą się pojawić także jakieś napięcia ze względu na zmianę warunków finansowych, czy to nawet wewnątrz rodziny, czy to między z jakimiś znajomymi. No, to może być pewien problem, który jakoś Julia będzie musiała udźwignąć. Ja nie znam jej otoczenia i środowiska. Kojarzę z wywiadów i bardzo cenię pana trenera Dylaka, który jest ojcem chrzestnym tego sukcesu. Mam nadzieję, że może to właśnie on pomoże Julii przez ten wspaniały, ale z kolei pełen pewnych nowych zagrożeń okres razem przejdą. Ja powiem szczerze, propozycji żadnych nie składałem, bo naprawdę chciałbym, żeby Julia została w boksie olimpijskim i myślę, że to jest naprawdę najlepsze dla niej wyjście. Myślę, że w Polsce nie ma innych grup poza naszą, która mogłaby skonstruować, przygotować jakąś istotną, poważną ofertę. Mogą się pojawić jakieś oferty, na przykład z Wielkiej Brytanii, ktoś z promotorów brytyjskich będzie chciał sięgnąć po Julię, myśląc, że na jej plecach jakby wjedzie na rynek polski, do polskich stacji telewizyjnych i tak dalej. No takie ryzyko jest. Mogą się pojawić jacyś panowie ze Stanów Zjednoczonych, najczęściej polskiego pochodzenia, którzy mogą obiecywać piękne złote góry, chociaż w Ameryce, w amerykańskim boksie nic nie znaczą. To jest też ryzyko. Ale jakoś naprawdę wierzę, że ten wspaniały team, który został stworzony przez trenera Dylaka, tam widziałem kilku panów, widziałem niesamowitą energię w tym teamie, takie dużo bardzo pozytywnych emocji. No wierzę, że wspólnymi siłami jakoś to ewentualnie się powstrzymają. Poza tym ja myślę, że Julia będzie miała teraz tak ogromną satysfakcję po tak ogromnym sukcesie, że naprawdę mam nadzieję, że ją czekają same miłe chwile i dużo, dużo, dużo pozytywnych emocji właśnie w boksie olimpijskim. A w boksie zawodowym zaczynaby prawie od zera tak naprawdę. Jako <laughs> ekspert boksu zawodowego po raz kolejny podkreślę wiek Julii. Naprawdę myślę, że byłoby dla wszystkich dobrze, żeby została w boksie olimpijskim.